Schronisko Ornak. No, głodny. Śniadanie jest jakieś szesnaście kilometrów, jakieś tam przekąski drobne mam. Ale to nie jest to. Na szczęście kawka wypita. I co? Zobaczcie, jaki piękny dzień. Więc oby to był udany dzień, bo droga długa i naprawdę trzy tysiące przewyższeń, e, ale takich kamienistych, konkretnych, na krótkim odcinku, więc e, jest co robić, jest co robić. No, ale szósta czterdzieści pięć i wyruszam. Biegnę w Tatry Wysokie. Czeka na mnie Kasprowy, Zawrat i tak dalej. Także już od samego ranka, troszeczkę po szóstej, wybiegłem, żeby dokończyć Tatry i w końcu móc pobiec na niziny. Ale zobaczcie, jakie widoki od rana. Jakie widoki. Tam jest Giewont. Przepięknie. Kasprowego po drodze jest słupek ręczny, więc już jest dobrze. Ponad połowa dystansu, teraz najtrudniejszy odcinek. Chciałem podziękować firmie Garmin Polska za sprzęt. Garmin Tactic Delta spisuje się niesamowicie do zadań specjalnych, ekstremalnych, tylko takich wyjątkowych. Dzięki serdecznie, że jesteście ze mną przez wiele lat. Dokonam rzeczy absolutnie ekstremalnej. Bez supportu, cztery tysiące kilometrów, bieg dookoła Polski. Zaraz mijam Tatry i lecę dalej.
Spotkałem ferajnę i biegają, biegają też.
Kibicujemy, obserwujemy i wierzymy.
Tak jest.
No właśnie, bo już jestem w Tatrach, więc musi się udać.
Dasz radę.
Dasz
Uda się na pewno.
<laughs> Dzięki serdeczne.
Połowa?
Już ponad połowa, dwa dwieście.
Dokładnie. Dokładnie.
No.
Super.
Super, super. Gratulacje i zazdro.
Dzięki, zobaczcie, już idą na Kasprowy. <laughs> Kasprowy ogarnięty. Ale pełno dzisiaj turystów. No, ale poszło i lecę dalej. A tutaj pięknie, naprawdę. Super nad Czarnym Stawem. Miejsce godne polecenia. Brat zdobyty i super ekipa. Yeah, i trzymają kciuki, ja tego dokonam. A luzik jeszcze full sił.
Dokładnie.
Dokładnie, hej. Jeszcze tylko Szpiglasowa Przełęcz i żegnamy się z Tatrami. Dały wycisk, ale na szczęście mięśnie były na to przygotowane. trzydzieści tysięcy przewyższeń za mną. Dały radę. Ja daję radę. A to dzięki wam wszystkim. Jest moc. Napieram dalej. Podsumowując, te dwa dni w Tatrach były bardzo wymagające, ale bardzo wzruszające i bardzo ciekawe. No i bardzo trudne. Także co? Czas lecieć dalej. Byle do Bieszczad, takie hasło teraz. Kończy się czterdziesty drugi dzień. tysiąc siedemset parę do końca.
Jest dobrze, bo są jeszcze siły. Ale to wszystko zależy też od aktualnej regeneracji, jaką będę miał dostępną.